To kluczowa dla województwa podkarpackiego inwestycja kolejowa, dzięki której już za kilka miesięcy będzie można korzystać z szybkich połączeń z Rzeszowa do stolicy oraz w innych kierunkach kraju. Elektryfikacja linii kolejowej numer siedemdziesiąt jeden Ocice-Rzeszów daje w tym zakresie ogromne możliwości. Bardzo duże korzyści dzięki tej inwestycji będzie miała cała gmina Nowa Dęba. Jak przebiega realizacja tego zadania? W dwa tysiące szóstym roku podjęto pierwsze decyzje, dzięki którym można było rozpocząć rewitalizację linii kolejowej numer siedemdziesiąt jeden Ocice-Rzeszów. Decyzją Sejmu dziesięć milionów złotych zostało przeznaczone na poprawę infrastruktury kolejowej na Podkarpaciu. Po kilkunastu latach drobniejszych prac rozpoczęto realizację kluczowej inwestycji. Elektryfikacja tego odcinka jest bardzo ważna dla całego Podkarpacia.
Doskonale pamiętam ten czas, bo byłem jednym z największych orędowników powrócenia do użytkowania tej linii kolejowej dzięki wsparciu kilku senatorów. Niestety dwóch z nich dzisiaj już nie żyje, ale również pana senatora Ortyla, obecnego marszałka województwa podkarpackiego. Udało się rozpocząć tą inwestycję, która w tym roku zostanie w całości zakończona. Rozmawiałem dzisiaj z dyrektorem Borowcem, więc rozpoczyna, praktycznie prace zostały na tej inwestycji zakończone. Rozpoczyna się certyfikacja i eksploatacja tej linii kolejowej i myślę, że w grudniu według nowego rozkładu jazdy, oczywiście jak będą chętni przewoźnicy, pierwsze pociągi od miesiąca grudnia ruszą już po nowej, zelektryfikowanej trasie, trasie, która przybliża stolicę Podkarpacia Rzeszów poprzez Kolbuszowo, Nową Dębę, Tarnobrzeg do Warszawy. Jest to olbrzymi sukces nas wszystkich.
Oczekujemy z utęsknieniem na to, aby te przewody, które zostały powieszone na długości siedemdziesięciu kilometrów, zostały uruchomione, żeby popłynął nimi prąd i mogły poruszać się pociągi elektryczne. To jest, wydaje się, rzecz no, prozaiczna, ale bardzo istotna i bardzo ważna z punktu widzenia skomunikowania Rzeszowa, Nowej Dęby z Warszawą, ale nie przez Lublin, bardzo długą trasą, ale właśnie przez Sandomierz, Skarżysko-Kamienną i Radom, bo będzie to trasa szybsza, będzie to trasa szybciej pokonywana, dlatego że nie będzie potrzeba wymiany pociągów trakcyjnych, które ciągną, tylko już będą to pociągi elektryczne od Rzeszowa.
Inwestycja polega na zawieszeniu ponad sześćdziesięciu siedmiu kilometrów sieci, która jest podtrzymywana na całej długości przez ponad tysiąc trzysta stalowych słupów. Wartość całej inwestycji to ponad sześćdziesiąt siedem milionów złotych. Poza lepszą komunikacją inne spodziewane efekty elektryfikacji to cichsze przejazdy oraz ograniczenie emisji spalin.
To połączenie ze stolicą jest potrzebne dla mieszkańców, potrzebne dla władz samorządowych, bo trzeba bywać również w stolicy, dlatego cieszymy się, że tak będzie, że z Nowej Dęby w przeciągu trzech godzin Gdzieś od grudnia, bo tak planują władze kolei, będą mogli się nasi mieszkańcy poruszać. Nowa Dęba się tu również zaangażowała w tę elektryfikację. Zrealizowane zostały dwie podstacje elektryczne, jedna w Chmielowie, druga w Nowej Dębie. Udostępnialiśmy grunty na naszych działkach po to, aby można było linie zasilające do tych podstacji doprowadzić, dzięki czemu no, pomogliśmy kolejarzom w przygotowaniu tej elektryfikacji. Liczymy teraz, że w niedługim czasie nasi mieszkańcy z tej sieci będą mogli korzystać, poruszając się pociągami elektrycznymi.
Dla mnie również jako mieszkańca jest to wspaniała informacja, ponieważ no, jeszcze jakiś czas temu to było wręcz marzenie, żeby dostać się do stolicy w trzy godziny z małym haczykiem, no a w tym roku stanie się to realne, także wspaniała wiadomość. To samo tyczy się naszych mieszkańców, studentów. Mamy bardzo dużo studentów, którzy na przykład studiują w Rzeszowie. No, transport samochodowy dzisiaj no, jest dość utrudniony, wiemy jakie są korki, jedzie się ponad godzina do uczelni, nawet i półtorej niektórzy, natomiast teraz po tej bardzo dobrej inwestycji, no, w zaledwie czterdzieści minut jesteśmy w centrum Rzeszowa. To jest, to jest informacja naprawdę rewelacyjna.
Zadanie obejmuje też budowę pięciu podstacji trakcyjnych w Chmielowie, Nowej Dębie, Cmolasie, Widełce i Rzeszowie. Prowadzona w ostatnich latach elektryfikacja to kluczowa inwestycja, ale od ponad dziesięciu lat wykonywano tu także inne zadania. Wszystko po to, by kolej znów pełniła ważną rolę. Zyskała na tym między innymi cała gmina Nowa Dęba.
Powstały nowe przystanki kolejowe w Tarnowskiej Woli i w Cyganach. Zmieniono przystanek kolejowy w Jadachach, bardziej zbliżony do mieszkańców, nowy, estetyczny. No, przebudowano przystanki w Nowej Dębie, który to przystanek został przystosowany do y, zatrzymywania się pociągów y, pospiesznych. Przystanek ma dwieście metrów długości. Zmodernizowano i przybliżono przystanek kolejowy Dęba Rozalin, y, tak żeby mieszkańcy mieli po prostu bliżej. Kolej przybliżała się do, do mieszkańców po to, żeby tymi pociągami ludzie jeździli, a nie tylko samo powietrze. I wydaje się, że kolejną taką ważną inwestycją, która kilka lat później została zrealizowana, ale ucieszyła mieszkańców Chmielowa, to ten przystanek, na którym się znajdujemy, ponieważ istniał tu przystanek na tej linii siedemdziesiąt jeden, linii Rzeszów-Ocice, ale bardziej pod Ocicami niż w Chmielowie i tutaj udało się również dzięki wsparciu pana posła Zbigniewa Chmielowca, który w ogóle był orędownikiem rewitalizacji linii siedemdziesiąt jeden, również ten przystanek zrealizować.
Elektryfikacja linii kolejowej numer siedemdziesiąt jeden Ocice-Rzeszów to jedna z najważniejszych inwestycji dla województwa podkarpackiego w ostatnich latach. Linia ta w obecnym kształcie została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Po wielu latach zaszła konieczność wykonania dużych inwestycji, by dostosować kolej do zmieniających się wymogów i wykorzystać możliwości techniczne.
Pamiętam te czasy, kiedy jeszcze jak byłem burmistrzem Kolbuszowej, ta linia kolejowa została zamknięta, a potem samorządowcy, w tym również samorządowcy gminy Nowa Dęba, włączyli się bardzo w proces inwestycyjny. Same samorządy wycinały zakrzaczenia, różne, prawda, rzeczy i dzisiaj możemy po kilkunastu latach cieszyć się z tego, że coś kolejnego dobrego dla mieszkańców Podkarpacia, w tym gminy Nowa Dęba, powiatu tarnobrzeskiego, żeśmy wspólnie z razem zrobili. Ja zawsze podkreślam jedną rzecz, wspólnie, czyli z samorządami, tu w przypadku tutaj z samorządem gminy Nowa Dęba, z radą, z panem burmistrzem.
Ma to też ogromne znaczenie dla tych przyszłych mieszkańców Nowej Dęby. No przecież wszyscy wiemy, że w ciągu kilku lat być może zasili nasze miasto kilka tysięcy ludzi. To jest około dwóch tysięcy zawodowych żołnierzy, którzy będą tworzyli osiemnasty Pułk Artylerii wraz ze swoimi rodzinami. To będą również mieszkańcy, to będą ich dzieci, którzy będą korzystali ze wszelkiego, wszelkich usług w naszym mieście, no i między innymi z tej, z tej kolei, z tej elektryfikacji. Także to, co się wydarzyło, to, co się stanie faktem w tym roku, jest naprawdę dla nas rewelacyjne.